Nic.
No zaraz.
Ale co, gdzie mam no kitek? No nie no.
No to zaraz tak. Możesz za tym drzewem się ustawić.
Ale tak mam zrobić? Czy tak mam zrobić?
No tak, tylko nie w nas, bo to będzie, wiesz, to tutaj gdzieś, ale żeby objęło.
No dobra, no. No was.
Zobacz, jaki jest kadr i żeby mniej więcej objęło.
No.
Dzień dobry wszystkim, to wasza nowa youtuberka Marta. Dzisiaj będzie ujawniona płeć dziecka, <laughs> ale to nie we mnie. Chodź tu bliżej. Chodź, Adaś. Zaraz, zaraz ci powiem. Chodź tu bliżej. Adaś już jest gotowy. <laughs> Tato, zobacz, zobacz, co zobaczy. No to, moi drodzy, enjoy. Za 3, 2, 1. <laughs> Co to, Adaś? Dziewczynka. Co to było? Dziewczynka. Adaś, co ty na to? Widać to w ogóle?
Nie, tego nie widać.
No to weź tak zbliż tutaj. Co ty na to, Adasiu? Dziewczynka.
Posprzątacie to.
Co?
Posprzątacie to.
To jest biodegradowalne. To by było na tyle. Teraz idziemy <laughs> sprzątać. Chociaż to jest biodegradowalne, więc to się samo rozpuści, ale...
Nie wiem kiedy.
Its a girl! To jest dziewczynka. Zobaczymy, jak wyjdzie. Trzymajcie kciuki, żeby tak wyszło, bo nic nie wiadomo.